Od strony, żeby mnie było widać. O, nie wiem, czy mnie dobrze widać, czy nie. Jestem na granicy w Bobolin, na takim pasie granicznym. No bo jak od naszej strony jedziemy przez, z, można powiedzieć, no ze Szczecina, to cały czas pod górę, pod górę, pod górę, pod górę i jesteśmy, później kończy się asfalt. To jest typowo pieszo-rowerowe przejście graniczne. Samochodami tutaj się nie przejedzie oficjalnie, a nieoficjalnie to tam różnie bywa. Gdzieś tam bokami może po polu się przes-, przesmykną, potrafią ci, co wiedzą. A później się jedzie tam, w tamtą stronę i to dojeżdżamy do miejscowości już niemieckiej, która się nazywa Schwennenz. A ze Schwennenz to już jest droga otwarta, jak kto woli. Można dojechać do Krackow, można dojechać, yy, nie wiem gdzie tam, no wszędzie. Akurat mi przyszła jedna miejscowość na myśl i do głowy tak się przypomniała. Ogólnie mamy niedzielę, dzień leniwy taki. Ja rano się wzmogłem trochę, przemogłem, wstałem i wjech-, pojechałem na rower. Oczywiście polecam wszystkim, bo rower to jest coś, co budzi nas do życia i jesteśmy wtedy rześcy, chętni do pracy, współpracy, przebudzeni, płynie w nas gorąca krew i w ogóle tak. A tak na małym marginesie zapraszam wszystkich do oglądania mojej strony na YouTube. Pod, pod moje logo to jest Srebrna Gwiazda. No i, no i co tam może się ciekawego dziać? No tam są głównie filmy rowerowe, wszystkie prawie rowerowe. Dwa filmy są tylko poświęcone pracy, która kiedyś tam kiedyś była w Poznaniu. Ta piekarnia już nie istnieje i tam właśnie pracowałem. No to tak wrzuciłem na, na, na tego, na YouTube, żeby obejrzeć. No a tak A tak to w większości to rower, rower, rower i namawianie do roweru, jazda na rowerze i, i filmiki z przejazdu z punktu A do punktu B, czasami takie, że tam trzęsie mocno, czasami coś jest napisane, czasami zapomnę coś wpisać, ale ogólnie staram się, żeby było mniej więcej wiadomo, gdzie to jest. Przynajmniej nie określam punktu dokładnie, gdzie jestem, ale że jestem w Niemczech czy w Polsce, to już tam wiadomo. No i cóż, rower to jest takie oderwanie się od rzeczywistości i od codziennego życia. Także polecam, polecam, polecam rowery i górskie, polecam rowery i szosowe, takie typowo kolarzówki i trekkingowe. Trekkingowe to są takie, no też. Trekking można zrobić, nawet rower trekkingowy to można, można yy, zrobić tak, że on będzie i będzie można na niego dużo zabrać. Zależy jak trzyma się torby z boku, trzyma się tor do góry, jakiś baniak. Ja mam do góry taki baniaczek. No i mi to wystarczy, bo on jest akurat schowany za rowerem, on takich wielkich oporów nie stawia, a te torby z boku, co są w tych rowerach, no mnie to nie, nie przekonuje, no chyba że już są jakieś bardzo dalekie podróże i trzeba bardzo dużo zabrać. Ale wystarczy ten, co do góry jest bagażniczek i z przodu jest jeszcze torba też powieszona na kierownicy i to jest w zupełności wystarczająca sprawa. No i trekking, trekking się zachowuje tak jak rower szosowy. Jeszcze Lemonda do niego położyć, położyć się niziutko, kierownicę zniżyć troszeczkę i leci się tak samo szybko jak, jak kolarzówką. No pewnie kolarzówka jest lżejsza, no to będzie tam, ale, ale to jest też to samo. Także zapraszam na rowerek i polecam. Właśnie ktoś na motorze. No właśnie, to pieszo, rowerowe i motorowerowe, no bo motorem też tam się przesmyknie przez tą granicę. Tak, na marginesie, tak właśnie, bo teraz przejeżdżał tutaj z tamtej strony motorem. Także pozdrawiam wszystkich jeszcze raz, już chyba po raz setny i zapraszam na rowerek.